Siemaneczko. Dzisiaj będziemy grali w Timbermana, czyli w gierkę o takim, wiecie, drwalu. Polecam ją. Oczywiście ja sobie już nią trochę dzisiaj pograłem, bo niedawno zainstalowałem. O, proszę. O, przepraszam za to.
Niezwykłe przygody jak z filmu. Dzień pełen wrażeń. W dużej stajni u zębry w Dzikiej Dolinie.
No, oczywiście już tam wcześniej zrobiłem rekord, ale nie wiem, jakim cudem mam takiego pewnego buga, że jak bijecie dwieście pięćdziesiąt ponad punktów, to będziecie mieli takiego o właśnie buga, że to jest niby za dwadzieścia pięć tysięcy, co nie? I tu macie pięć tysięcy. To wam zablokowane pisze, a tu odblokowane, jak zdobędziecie dwieście pięćdziesiąt i przynajmniej ponad czterysta punktów. O, nawet nie zauważyłem, że mam Climbera. To muszę sobie go odpalić, bo to jest trochę jak miner. Znacie Clash Royale? Zaraz do niego przyjdziemy.
Jeszcze więcej magicznych przygód! Ciekawe, jakie niespodzianki
Mm.